Siemka, ziemniaki, z tej strony Frańciszkowski Brawl Stars. <clears throat> Witam was na króciutkim odcineczku, dosłownie 8-minutowym z Brawl Stars. Dziś jeszcze nie grałem, ale będziemy robić giveawaya na 80 gemów. Co trzeba zrobić? Co? Okej. Będziemy robić giveaway na 100, na 80 gemów. Aby wziąć udział, subik, like pod filmem, subik najlepiej z dzwoneczkiem, w komentarzu biorę udział, wszystko będzie sprawdzane i oglądanie do końca zwiększa <clears throat> szanse na zwycięstwo o połowę. Dobrze, a tymczasem mamy tutaj pana Darylka. Ja to będę montował, kiedy będę po szkole, ale nagrywam przed szkołą, ponieważ mam jeszcze chwilę czasu. Dobra, tutaj pana Rico. O, tutaj na dojazd mamy łatwy bóla. Aj! Którzy będziemy? Siódmi? Nie, ósmi. Dobrze. 8:33. Jeszcze 7 minutek, spokojnie. Kurde, do 10 bym dobił, ale... Dobrze, gramy B.
Be cool. What a fascinating biosphere.
Trochę źle zrobiłem, że gram na solo B, bo boję się, że tutaj B może być słabe troszkę. Nie. Dobra, jest trafiona. Ale nie będzie zatopiona.
Buzz off. King of the ecosystem.
Aj! Trafiona została naszym rządem, ale niestety 10. miejsce ostatnie, ponieważ pierwszy trafiona strzała Piper.
So many specimens to discover.
Dobrze, moi drodzy, ogólnie to do tego giveawaya na 80 gemów. Możecie sobie kupić co chcecie, ja nic nie będę ten.
Fascinating biosphere.
Openingi do mnie można zgłaszać, nagram na kanał. Gry z widzami. Właśnie, kto ma Discorda, dam link do mojego Discorda. I tam będę tworzył kanał. Będziemy mogli się umawiać na gierki. O nie, tutaj bardzo zła rzecz się stała. Ale udało się Karla wyeliminować.
Can you be more annoying?
Dobra. I mamy kolejny i jest. Wygraliśmy z panem Tikiem, już 4 zadymiarzy pozostało. To mniej niż więcej. Dobrze, tutaj troszeczkę jest.
O kurczę, jak mnie porobił ten Dynamike. <laughs> Dobrze, no mamy skrzyneczkę. Nic mi nie wypadnie, bo wypadła mi ostatnio Tara poza nagraniem. Możemy zagrać Tarą w sumie. Przepraszam was, że nie nagrałem, ale no dlatego jest ten giveaway za to, że Tary nie nagrałem, jak trafiłem. To taka kara. Ogólnie w przyszłości możemy się porozumieć, będziemy mogli, nie wiem, może z Citroxem zagramy. Jak mówię, like, subik. To jest obowiązek, żeby w ogóle ten kanał się rozwijał i żeby było więcej odcinków. Bo teraz nie mam takiej motywacji. <clears throat> Też byłem bardzo chory ostatnio i przez parę miesięcy nie chodziłem do szkoły. Dlatego też nie nagrałem odcinków. Chyba jeszcze jeden miałem tam zapas z Dodgefoota, zanim się rozchorowałem, nagrałem. Ale to zobaczymy. A tymczasem Rosa. A, Rosa się poddała. Jest! Mamy pierwsze miejsce. Tara jest OP. Tak naprawdę. Tara jest bardzo dobra. Jak będzie Tara w kolejnym roku, Mroczny Rycerz, ten skin na chiński Nowy Rok, to na pewno kupimy go. Dobra, my już nagrywamy no 5 minut. A ja za 3 minuty muszę kończyć, będzie to 8-minutowy odcineczek, taki króciutki. Po prostu, żeby... Dobra, tego trzeba dojechać, bo on mi tu przeszkadza. Bardzo przeszkadza. Dobra, mamy ogólnie już 6 Power Cubesów. Przepraszam, 5, jak tam skrzyneczki zbierzemy. Dynamike mi tu pomógł, bo poobijał je. O, tutaj biedny Ticzek, nie może nic zrobić. My lecimy na skrzyneczkę i rozwalamy go na dwa hity. Oj, coś zlagowało. Kolejne dwie skrzyneczki. Zobaczmy, czy ktoś tu siedzi w krzakach. Nie, rozwalamy na dwa hity. Mamy dwie Power Cubesów. Wrzucamy tam do Spike'a. Wciągamy nawet dwie osoby. Dobrze, zabity został. Czterech zadymiarzy jeszcze. Gdzie oni mogą być?
A tutaj widzę już po co. Jest Barley. Ja tego Poco zamknę. Strefę, dziękuję. Jeszcze tam pan Barley gdzieś powinien być. Tam jest pan Barley. Tylko że on nie może dojechać, dobra? No to coś tu prosi. Tutaj gdzieś był ten. Dobra, w strefę go zamkniemy. Nie udało się. O kurde. Mortis, ale na jednym bloku dojechanie. Dobra. O nie. Sorry. Sorry, Barley. No dobrze, a więc takim miłym, pozytywnym akcentem kończymy ten film. Subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie o giveawayu, like, subskrypcja z dzwoneczkiem, komentarz, biorę udział. No i trzymajcie się, do następnego. Hej!